Cześć wszystkim, z tej strony Daniel i dzisiaj gramy w The Walking Dead, dzisiaj drugi odcinek, więc co, bez zbędnego gadania zaczynamy, bo wczoraj, <clears throat> bo, Boże, wczoraj, przepraszam was, ponieważ w wczesnym odcinku cały czas przedłużałem. A dzisiaj odcinek będzie trwał około piętnastu minut. Jak jest... No czyli... Dobra. Zaczynamy. Dobra, już wiem, o co w tym chodzi. Zapomniałem. Dobra, już jesteśmy. No c- Dobra. Nie skomentuję tego. I co ja mam robić? Powiedzcie mi. O, dobra. No nie. Uciekaj. Napiszcie mi oczywiście, czy jest słaba jakość naprawdę z tych filmów. Ponieważ tam ktoś mi napisał. Już przepraszam, zapomniałem niku. Ale dzięki, że mi napisałeś. I teraz mam do was wszystkich pytanie, czy naprawdę ja mam bardzo słabą jakość tych filmów. Ponieważ ja się starałem dać, żeby było tysiąc osiemdziesiąt p, czyli Full H D. Już, ty, koleś.
Man.
No ale że się stara brudny.
Hi there.
Did you kill it?
Oczywiście wam zapomniałem wpisać zap-, się napisy, zapomniałem wam włączyć.
Yes.
Więc przepraszam, ale...
It's okay. I think she was a monster.
I think so too. You've been all by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while, you know?
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
What should we do now?
Oczywiście przepraszam was teraz za te wszystkie szumy, co mogą być. Jakieś tam strzały.
Need to get out of this neighborhood. It's not safe.
Się nie pistoletu, ale ogólnie jakieś strzały, tylko po prostu u mnie za oknem
We're less likely to be seen if night.
Home.
dzieją się bardzo, bardzo straszne rzeczy.
Find shelter and come back here with others.
Nie, ale biegają, przeklinają, wszystko, więc...
Sounds hide in my treehouse until then.
E, dobra, po co będę co gadał?
With this lady.
Teraz ważniejszy jest odcinek.
That's a good idea. Let's go.
Stay close to me.
Co się stanęło? A, już myślałem, że się wyłączyło. A szybciej ładuj się, proszę. A dobra, załadowało się. Przyszłam teraz, że dmuchłem, ale cały brudny ekran mam.
Now let's stay quiet. We'll head out to the front yard and follow the road out of the neighborhood.
Okay.
A i wpiszcie mi w komentarzach, czy, czy chcecie crossover challenge, czy jak się tam mówi.
Stay near me. Move as fast as we can.
Bo już mam ten miniaturkę zrobioną, wcześniej zrobiłem. Więc myślę, że może wam się będzie podobać. Jak widzimy, idziemy nocą, chociaż to przez to, że zaznaczyłem, żeby że lepiej iść niby nocą. I to jest nieważne, czy pójdziemy nocą, czy, czy za dnia, to tutaj i tak będzie dwóch kolesi. Zapomniałem, jak mają na imię, bo już dawno nie grałem. Ja wiem, że tam jakieś gostki będą.
I found the bastard!
Are we going to die?
No, I'm sure we're fine.
Stay down! Georgia State Patrol!
Dude, he won't listen to that.
Okay!
Oh shit, you're not one of those things.
Neither of us are.
Oh damn, you've got a little girl.
We're sorry about that. Well, Andre's sorry about that.
It's Officer Mitchell.
My name's Sean. Sean Green.
A i przepraszam was, że nie nagrałem wam tego The Walking Dead wczoraj.
This is Andre. Officer Mitchell. Did you see any of those things?
Czy przedwczoraj miałem nagrać, ale niestety coś mi wypadło.
One of them just cut my buddy Chet.
Nie mogłem, ale <clears throat> trudno, to odcinek teraz jest. Myślę, że było warto poczekać chwilkę.
I, I just saw a girl inside that house.
Nah, it wasn't him.
A jednak powiem wam niestety, że nie będzie odcinka z Krzysztofem Golonką.
Oh, shit. You hurt your leg pretty bad. Look, help us find the thing that got our buddy, and we'll take you and your daughter down to my dad's farm to safety.
Się z, się z zobaczeniem, jak on freestyluje, ponieważ film mi się usunął z
You should be able to fix your leg up, too.
I'm not her dad.
telefonu.
I'm
Się nie z telefonu, tylko z kamery. Że jestem przyzwyczajony, że ten.
just some guy.
Bo nagrywałem z telefonu, teraz już nagrywam kamerą i się pomyliło.
Some guy?
Yeah.
Teraz się tak mylę cały czas.
She's alone?
Whoever you are, let's get a move on.
We just were...
Oh, shit. It's Chet!
Let's go! Get to my car! Go!
Nie no, ja bym na twoim miejscu koleś nie strzelał. Nie, bo przyważ. No. Już myślałem, że zrobisz coś złego. No, odpalanie samochodu też nie jest mądrym wyborem. W nocy tym bardziej. Tak zerkam na zegarek, bo nie wiem, ile wam mogę zrobić ten odcinek. I też nie wiem, jak bardzo długi jest ten epizod. Ale powiem wam, że z tamtym to was żartowałem, że nie będzie odcinków, tylko jeden epizod nagram. Może niby się tego boję. A tak naprawdę to była nieprawda, tylko po prostu sprawdzałem, czy widzowie mi w to uwierzą, tak? Jak coś, to te przycinki w moim głosie, czy coś, czy nie słychać gry, to nie bójcie się, to nie są
Stay out of your dad.
Sorry.
zacinki tam głosowe, że ten... Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. No, że wam się zacięło wideo, tylko po prostu dalej leci. Tylko nie wiem, czemu mój program do nagrywania nie nagrywa dźwięku z gry, to...
Thank God you're okay.
Dobra, to ja chwilkę będę cicho.
I was worried it'd be bad here, too.
Ja nie wiem, czy będziecie wszystko słyszeć, ale jeżeli tak, to dobrze.
Been quiet as usual the past couple days.
Poczekajcie chwilkę.
Bracket down the way thinks his mare's gone lame, but that ain't nothing new.
I ran into Andre outside of Atlanta, and, uh, Chet, he got killed.
No, you're kidding.
Those things got him. Dad, I don't know what's going on.
I'm sorry, Sean. You've brought a couple guests.
Dobra.
We just need a little help.
Dobra.
Won't stay long.
Good. You're welcome to stay here, but just for the night. I don't run a bed and breakfast. So it's just you and your daughter, then?
Oh, not his daughter.
Hej, możecie mi pisać, skąd jesteście, bo możemy zrobić takie małe spotkanie dla tych dwudziestu jeden
Well, just some guy who found her alone.
Honey, do you know this man?
widzów. Wiem, że się nie opłaca robić takiego czegoś, ale napiszcie mi, skąd jesteście, to może się spotkamy, co
Yes.
Okay, then.
nie?
Well, looks like you Hurt your leg pretty bad there.
Że to teraz bez sensu mówię i w ogóle, że możemy się spotkać.
I can help you out.
Ale co, niektórzy już by nawet i chcieli moim zdaniem autograf, bo później może mi się bardziej poszczęścić i już będę miał tam sto subów, no to już troszkę jednak jest, co nie?
Sean, run on in and check on your sister. You take the seat up on the porch and I'll go see what I have.
Mało, ale jednak coś.
Let's have a look. Yeah, this is swollen to hell.
It hurts like hell.
I bet it does. What did you say your name was?
Dobra, za pięć minut będę kończył odcinek.
It's Lee.
Nice to meet you, Lee. I'm Hershel Greene.
Ponieważ mam jeszcze troszkę spraw do załatwienia dzisiaj.
How'd this happen?
I don't even remember. It's crazy back there in the city.
I piszcie, że wam to naprawdę tak przeszkadza, że to jest język angielski.
It must be. What type of danger has the girl seen?
No i co, nie wiem, się zastanawiam, czy się to nie ma być teraz do obrazy was,
She's safe now.
You're serious about taking care of
bo wy naprawdę nie umiecie aż tak angielskiego się. Nie obrażajcie się, tylko po prostu mi napiszcie, to się
What choice is there?
House is full up with mine.
postaram jakoś to The Walking Dead zrobić, żeby było po polsku, tak?
We got another displaced family of three sleeping in the barn. You and your daughter are welcome to rest there when we're done here. I didn't catch your name, darling.
Clem... Clementine.
Can't imagine what you've been through, Clementine.
I'm looking after her until we uh, find her parents.
Hey, Dad, so I'm thinking, first thing tomorrow, we gotta reinforce the fence around the farm.
But what happened to your friend? Maybe that's not a bad idea.
It smells like...
Shit.
Ah,
I'm sorry. I shouldn't talk like that.
that was a swear. I miss my mom and dad.
I bet, Clem.
How far is Savannah?
Pretty far.
Oh, okay.
Czyli z tego, co mogliśmy usłyszeć, albo ja tylko usłyszałem, że rodzice tej Clementine wyjechali gdzieś na sawannę. Jak widzimy, Lee ma jakieś koszmary. A w sumie nie ma mu się co dziwić, jeżeli miał jechać gdzieś do więzienia i jeszcze wybucha takiej chor-, jeszcze wybuch takiej choroby, to mu się naprawdę nie dziwię, no.
Hey, get up.
I'm itchy.
Well, you slept in a barn, little lady. Lucky you don't have spiders in your hair. But I bet your daddy scared them all away, huh?
I'm, uh, not her dad. Name's Lee.
I'm Kenny.
Dad, we're gonna build a fence. There's a tractor and everything.
We better get going, or we won't hear the end of it. That's my boy, Ken Junior We call him Duck, though.
Why do parents name their kids Duck?
We're from Fort Lauderdale. We were on our way back before things up and went bananas. The word is you were on your way to Macon.
Oczywiście przepraszam was naprawdę, że ten odcinek będzie krótki, ale tak jak
My family's from there.
Well, Macon's on the way, and personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to.
już powiedziałem wcześniej, parę minut temu, że muszę jeszcze dużo spraw załatwić, więc...
Sure, we'll tag along.
It's a plan, then.
Dobra, po tej cutscence, po tej cutscence będziemy kończyć.
Honey, Duck, this is Lee. And, uh, what's the girl's name?
Clementine.
Clementine.
Postaram wam się naprawdę nagrać to G T A.
That is a very pretty name.
Thanks.
Well, we should get to work. We've all seen what those things can do out there, so the faster we get this fence up, the better.
To będzie G T A San Andreas jak na razie, bo widziałem, że dużo youtuberów wraca też do tych starszych
I want to build a fence.
Yeah?
gier, to czemu ja początkujący nie mógłbym wrócić, zagrać w tą grę,
Well, I need a good foreman. You can sit on the tractor and yell at me whenever I take a water break.
On a tractor?
przejść ją razem z wami.
Cool!
Duck and I will hop to it.
Jeszcze ktoś chciał, żebym grał w Lola, czyli w League of Legends.
I can keep an eye on your little girls from the porch. We can visit.
No powiem ci, nie będę jest niestety tego nagrywał, bo naprawdę siara. Jeszcze mi powiecie, że gram jak gówno. Więc... Co, dobra. To by było na tyle. Znowu będzie nieprofesjonalne zakończenie, ale trudno.
You have such pretty hair.
Co to... Nie zapomnij zlajkować, zasubskrybować i oczywiście skomentować, co chciałbyś zobaczyć na tym kanale.
It means lots of candles.
Co? To do zobaczenia i znowu nieprofesjonalne zakończenie. Cześć!